Witam Was w kolejnym dużym odcinku Game Troll TV, właściwie dużym, tak jak dzisiejsza gra, którą będę omawiał i recenzował, a jest nią, jak widzicie, Dreadfleet. Jest to gra z wydawnictwa bardzo znanego, mianowicie jest to Games Workshop, którego absolutnie chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, szczególnie tym, którzy interesują się grami figurkowymi. Kiedy dowiedziałem się tylko o tej grze, myślałem, że Games Workshop zrobił grę pode mnie. Po pierwsze, miała być osadzona, jak to może być inaczej, w świecie Warhammera. Duży plus, fantasy, klimat ekstra. Miała to być właściwie przeniesienie świata Warhammera na morze i miały to być tylko i wyłącznie starcia okrętów. Jeszcze lepiej, ja to po prostu uwielbiam. I ostatnia część miała zawierać po prostu wypasione, strasznie dopracowane modele, które trzeba było pomalować. Jak już Wam mówiłem we wstępie, zajęło mi to prawie rok, ale dlatego, że malowałem czasami je z doskoku, żeby nie było. Wszystkie te elementy sprawiły, że stwierdziłem, że kurczę, ja tą grę muszę mieć. Czy się zawiodłem? Oglądajcie i zobaczcie sami. Jak zwykle zawartość otworzy nam instrukcja, tym razem gruba, na prawie 80 stron, ale są tu opisy fabularne, historie kapitanów okrętów, więc instrukcji zostaje nam 40 stron, a i to z obrazkami.
Poza tym w grze mamy miarki służące do poruszania okrętów. Skały, wrakowiska i morskie potwory. Każdy z okrętów ma mniejszą jednostkę, która może jak on pływać, strzelać, a czasem i latać. Zdolności naszych jednostek i kapitanów, którzy nimi dowodzą, opisane są na kartach okrętów. Nasze jednostki poddane wpływom wrogiej amunicji zbierają karty uszkodzeń, a kapitanowie podczas walki karty ran. Do gry dołączono masę kostek, a bogata sceneria umieszczana jest na bardzo dużej płachcie imitującej dobrze morze. W zasadzie Dreadfleet to gra dla dwóch osób, w której możemy pokierować flotyllą okrętów. Ale prawdziwe wyzwanie to walka w większej liczbie graczy, gdzie kontrolujemy tylko i wyłącznie jeden okręt. Emocje są wtedy niesamowite. Dreadfleet ma dwa warianty gry. Możemy zagrać w jeden z 12 scenariuszy wchodzących w bogatą fabułę gry i tu będziemy musieli dotrzeć do pewnego miejsca po jakąś rzecz, zatopić określony okręt przeciwnika, czy zadać podaną w warunkach wygranej liczbę obrażeń. Wszystko to w zmieniającej się scenografii, jak również w rodzajach i liczbie wystawianych okrętów. Polecam czytać opisy fabularne, wszak gracz ścigający hrabiego Noctiliusa mści się za rodzinę. Drugim wariantem jest oczywiście pojedynek morski wyk, gdzie wygrywa ten, którego okręt lub okręty po tym jak umilkną działa, będą unosić się na powierzchni. Przygotowanie jest banalne. Jeśli gramy w scenariusz, przygotowujemy według wskazówek nasze morze, kładąc skały, wraki czy morskie potwory w odpowiedniej oczywiście odległości, posługując się taką fajnie wyglądającą miarką. Na morze wędrują też określone w scenariuszu okręty, również w podanych w scenariuszu odległościach, choć czasem będziemy je dopiero wprowadzać w trakcie gry. Stosy kart obrażeń, ran kapitanów, talii przeznaczenia wędrują obok, a gracze otrzymują karty swoich okrętów plus 5 specjalnych rozkazów, jak również taki kątomierz, dzięki któremu będziemy mogli dokonywać zwrotów. Na koniec musimy ustalić bardzo ważny w grze kierunek wiatru, wpływający na wszystkie jednostki, które na karcie mają napisane sail. Rzucamy kostką, czerwona i biała. Czerwona to pierwsza liczba, biała to druga. Odszukujemy wokół naszego morza te liczby i kładziemy ten znacznik wiatru. Teraz możemy zacząć już grę.
Zanim przejdziemy do i tak skrótowych zasad, kilka słów o okrętach. Każdy z nich ma inne cechy, różnią się szybkością, wytrzymałością, siłą ostrzału, zdolnością manewrowania, skutecznością załogi przy abordażu, czy no i właśnie komendą, czyli kapitanem. Każdy z nich ma mniejsze lub większe zdolności przywódcze. Od tej cechy zależy będzie m.in. to, czy uda się nam wykonać jeden z 5 specjalnych rozkazów, czy skorzystać z unikatowej zdolności właśnie tegoż kapitana. Specjalne zdolności mają też okręty. Dla przykładu Kraken z floty Noctilusa to łódź podwodna masakrująca z bliskiego dystansu przeciwnika. A Sea Drake to kontrolujący w pewnym stopniu wiatr kapitan z mocnym smokiem, właśnie tym, na pokładzie. Weźcie pod uwagę, że Dreadfleet zawiera 10 okrętów, a otrzymacie ogrom możliwości, jakie daje wam ta gra. Gra składa się z 5 faz. Część z nich wykonujemy wspólnie z przeciwnikiem, część nie. Na początku rzucamy kostką na inicjatywę. Zwycięski gracz wybiera, czy pierwszy będzie się ruszał on, czy oponent. Kolejna faza to sprawdzenie, czy na nasze okręty nie wpływa jedna lub kilka kart statusu. Może to być na przykład pożar na okręcie, który teraz, jeśli wyrzucimy 1 lub 2, będzie generował dodatkowe znaczniki obrażeń. Może to być też jedna ze specjalnych kart, która może zostać wyciągnięta przez nas albo przez przeciwnika z talii przeznaczenia. Trzecia faza to czas, kiedy każdy z graczy ciągnie jedną kartę z talii przeznaczenia. Karty te zawierają po prawej liczbę i kierunek, w jakim musimy przesunąć wskaźnik wiatru. Po lewej stronie mamy jego siłę. Potem czytamy opis na karcie, mogą to być specjalne warunki dla naszej floty na jedną turę lub zostające w rozgrywce. Karty na plus dla naszego przeciwnika lub naprawiające na przykład nam okręt. Możliwości mamy wiele, jedną z takich wredniejszych jest na przykład pojawienie się morskich potworów utrudniających nam życie. I wreszcie czwarta faza, czyli akcje. Tę fazę wykonujemy już na przemian, zaczynając od pierwszego gracza. Składa się ona z 4 mniejszych podfaz. Pierwsza z nich ma miejsce, jeśli chcemy, a jest to wydawanie specjalnych rozkazów. Mamy 5 takich. Cała naprzód, zwiększająca nam prędkość, naprawa, natychmiastowy zmiana kursu w prawo lub lewo, lub rozkaz działający do momentu, aż ktoś do nas strzeli. Wtedy to my przed nim strzelamy do niego. Aby taki rozkaz jednak zadziałał, patrzymy na kartę okrętu i kapitana i jego zdolności dowodzenia. Dla przykładu Noctilus ma 2+, to znaczy, że musimy wyrzucić 2 lub więcej, wtedy możemy wprowadzić jeden ze specjalnych rozkazów. Kolejna faza to ruch, w trakcie którego używamy tej oto miarki, przykładając ją po prostu do okrętu. Możemy się ruszyć tak daleko, jak pozwala nam na to prędkość okrętu. Zwroty są zależne od naszej manewrowości. Na przykład manewrowość 4 oznacza, że okręt musi przepłynąć 4 cale, by dokonać zwrotu za pomocą innej miarki, czyli tej.
Maksymalny kąt, o jaki możemy skręcić, to 45 stopni. Możemy go wykonać kilka razy, ale kolejny dopiero po przebyciu potrzebnej do tego odległości. Na ruch ma wpływ też wiatr i to, czy mamy żagle. Jeśli płyniemy pod wiatr, jak na przykład jest w tym przypadku, i nasz kapitan nie zda testu dowodzenia, odejmujemy siłę wiatru od ruchu. Jeśli płyniemy z wiatrem, możemy dodać jego siłę do ruchu bez zdawania żadnych testów. I wreszcie faza, na którą wszyscy czekają, czyli walka. Mamy jej dwa rodzaje, dystansowa i abordaż. Na początku dystansowa. Po ustaleniu celu, czy mamy zasięg pełny, jak na przykład tutaj, czy częściowy, a decyduje o tym możliwość poprowadzenia linii z boków mojej jednostki do boków jednostki przeciwnika. Jeśli jedna linia jest czymś przysłonięta, jak na przykład w tym momencie, mamy częściowy zasięg i rzucamy połową kostek, a ich pełna liczba znajduje się na karcie okrętu. Teraz ustalamy, ile musimy rzucić, by trafić, a to zależne jest od zasięgu. Najdalej możemy strzelić na 18 cali, czyli całkiem daleko, ale trzeba rzucić same szóstki. Wreszcie turlamy, a przeciwnik rzuca na obronę. Musi rzucić więcej lub równo od posiadanej cechy obrony. Jeśli mu się nie uda, to ciągnie karty obrażeń, a tutaj może wyciągnąć różne rzeczy, na przykład straty w załodze, uszkodzenie okrętu czy spowolnienie lub specjalne rany. Jeśli wartość dopuszczalnych uszkodzeń lub liczba załogi spadnie do zera, okręt usuwamy z morza, krypa idzie na dno. Żebyśmy w ogóle myśleli o strzelaniu, okręt przeciwnika musi znajdować się w takich widełkach 45 stopni. Wtedy możemy walić. Teraz abordaż. Wygląda podobnie jak zwykły atak, tylko podstawki muszą się stykać jak tutaj. Patrzymy na wartość załogi lub jej resztki na karcie okrętu, bierzemy kostki w dłoń i turlamy. Sukcesy to wynik 5 i 6. Odejmujemy ich liczbę, na przykład 3 sukcesy jednego gracza od jednego drugiego i to jest liczba kart obrażeń, które musi pociągnąć przegrany. Potykamy je jak w poprzednim rodzaju walki pod jedną z trzech różnych możliwych strat naszego okrętu. Ciekawą opcją jest pojedynek kapitanów. Przed właściwą akcją abordażową bierzemy tyle kostek, ile zdolność wynosi kapitańska walki. I rzucamy, kto ma więcej wyników 5 i 6, wygrywa. Przegrany kapitan bierze jedną taką kapitańską kartę rany. Możemy maksymalnie pociągnąć do 3, ponieważ po czwartej nasz kapitan jest trupem. Każda rana osłabia go, czyli spadają nam po prostu statystyki. Żeby dopełnić baletu na planszy, dodajmy jeszcze małe okręciki, które możemy umieścić na planszy po udanym rzucie na wodowanie, czyli w rezultacie 4, 5 i 6, inaczej idą na dno, w odległości 2 cali od okrętu matki. Mają swoje karty okrętów i podlegają podobnym zasadom co ich większe wersje. W Dreadfleetie występują też specjalne jednostki, jak smoki, latające machiny krasnoludów, czy potwory kontrolowane w cmentarzysku galeonów przez hrabiego Noctiliusa. Jest nad czym się pogłowić.
Nie za bardzo wiem, czy moja ocena będzie wiarygodna, ale no cóż, pokuszę się, ponieważ przebywając z tą grą, obcując co najmniej rok i znając właściwie wszystkie zakamarki poszczególnych okrętów, no i cały czas przeglądając instrukcje, poznając historię poszczególnych kapitanów, no i różne inne rzeczy, no dość mocno się w to wkręciłem i bardzo mi się rzecz spodobała, ale zaczynając od wykonania, no tutaj aż po prostu brakuje słów, szczególnie w momencie, kiedy to już jakoś wygląda, ale trzeba przyznać, że jeśli na przykład nakręcicie się, może i tą recenzją, na zagranie, to jednak troszeczkę wody w Wiśle upłynie, zanim odpakujecie, poskładacie, pomalujecie, jeśli będziecie chcieli, i troszeczkę później będziecie grać, ale przynajmniej moglibyście sobie w tym momencie poczytać rys fabularny w instrukcji lub na przykład, co niestety w Polsce się jeszcze akurat z tym nie spotkałem, ale do tego wszystkiego, do całej tej historii jest napisana osobna książka, którą można sobie przy tym fakcie poczytać, malując po fakcie, no nieważne. Wykonanie fantastyczne. Jeśli chodzi o samą grę. Jest to gra, jeśli chodzi o gry figurkowe, dość prosta w nauce. Poprzednio recenzowałem BattleTecha, no to jeśli chodzi o Dreadfleet i skalę trudności, no to oczywiście Dreadfleet jest dużo łatwiejszy w nauce i daje niesamowitą satysfakcję. Nie ma tutaj żadnego przepakowania poszczególnych stron. Strony są po prostu takie, a nie inne, chociaż czasami zdarzało się, że na przykład Kraken, który pływa pod wodą i może się gdzieś tam wynurzyć, no zmieniał losy bitwy w dość drastyczny dla przeciwnika sposób. Tak czy inaczej, grajcie w Dreadfleeta, jeśli mielibyście okazję, troszeczkę kasy jednak na to trzeba wyłożyć, więc najpierw spróbujcie, zobaczcie, czy Wam się to będzie podobało. Mi się spodobało, nie oceniam, ponieważ moim zdaniem do tej gry po prostu nie ma skali. No cóż, do następnego razu.
W następnym odcinku zobaczycie nową grę wydawnictwa Portal znanego projektanta, czyli Ignacego Trzewiczka, osadzoną w równie znanym świecie Neuroshimy. Zapraszam.